Dostęp do darmowej opieki medycznej w Polsce jest utrudniony przez niską liczbę przypadającą na tysiąc pacjentów. U nas wynosi on zaledwie dwa i trzydzieści osiem setnych lekarzy specjalistów. W szpitalach zaczyna także brakować pielęgniarek. Część z nich osiągnęła już wiek emerytalny i nie ma ich kim zastąpić. Dlatego ratunkiem dla polskiej służby zdrowia może być personel z Ukrainy. Szpitale tczewskie zatrudniają już pierwszych Ukraińców i Ukrainki.
No tak jak wszystkie szpitale mamy niedobór, zarówno pielęgniarski, jak i lekarski, chociaż z lekarskim u nas jest lepiej niż z pielęgniarskim. Zgłosiło się w zeszłym tygodniu kilka osób, czy już nawet kilkanaście osób. Jak najbardziej tak, zapraszamy. Na razie w związku z tym, że żeby pracować jako w zawodzie medycznym, trzeba mieć zgodę ministra i akcept właściwie szpitala, żeby, że chcemy zatrudnić. Na tą chwilę około dziesięciu osób zaakceptowaliśmy. W tym tygodniu mają zacząć u nas pracować jako personel właściwie niemedyczny, bo tak, tak na tą chwilę może. Wystąpimy do ministerstwa o zgodę. Jeżeli ta zgoda będzie, no to te osoby zostaną już zatrudnione w normalnych, na normalnych warunkach u nas.
Czy to są lekarze, czy to są pielęgniarki?
To są zarówno lekarze, jak i pielęgniarki. Chyba dwie, trzy osoby to są lekarki i reszta to są pielęgniarki.
Niska liczba lekarzy specjalistów na tysiąc pacjentów w Polsce potęguje obawy Polaków o zdrowie. siedemdziesiąt jeden procent badanych odczuwa strach związany z brakiem dostępu do opieki medycznej. Wynika ze statystyk przygotowanych przez rankomat kropka p l.